Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy wznowienie zdrapki Szczęśliwe linie. Ja z tej okazji kupiłem 8 sztuk, więc łączny wkład w dzisiejszy odcinek to 24 zł. Ja tylko delikatnie naddrapałem po 4 symbole z każdej zdrapki. Zobaczymy, co ciekawego nam wpadnie dzisiaj. Zapraszam serdecznie do oglądania. Zdrapeczki mam prawie po kolei, jest piąteczka i od 8 do 14. Zaczniemy od piątki. Tutaj jak na razie po czterech symbolach mam tylko jeden, więc jedziemy dalej. Złoto i gwiazda. Proszę bardzo, gwiazdę mamy raz i dwa. Natomiast złoto, czy gdzieś się znajduje, też mamy złoto jedno. Proszę bardzo, jedziemy dalej. Kolejne dwa symbole to sakwa oraz trefl. Mamy sakwę jedną, trefl i sakwa, proszę bardzo. Trefl i sakwa. Czy gdzieś jeszcze nie widzę, więc przechodzimy dalej. Kolejne dwa symbole to banan oraz cytryna. Tu mamy cytrynę, tu mamy banan, tu mamy banan. Proszę bardzo, cytryna jeszcze jest tu. Dwa owocki, banan, cytryna i więcej chyba nie mamy. Proszę bardzo, jedziemy dalej. Wiśnie. Czy mamy wiśnie? Mamy tu wiśnie jedne. I jedziemy dalej. Kolejna jest gruszka. Czy mamy gruszkę? Mamy gruszkę, proszę bardzo. Jest jedna gruszka. Przechodzimy dalej. Mamy podkowę. Tu, proszę bardzo, mamy dwie podkowy. Tu mamy trzecią. I możemy przejść dalej. Kolejny symbol to jabłko. Czy mamy jabłko? Tak, jest jedno. Proszę bardzo, jedziemy dalej. Kolejny symbol to śliwka. I śliwkę też mamy tu jedną. Tu mamy nawet drugą śliwkę i możemy przejść dalej. Kolejny symbol to jest tęcza i mamy jedną tęczę, drugą tęczę, trzecią tęczę i zostało nam 6 symboli. Proszę bardzo, garnek. Mamy garnek jeden i mamy garnek drugi. Kolejne dwa symbole, winogrono i pik. Czy mamy gdzieś? Mamy tu pik. Tu mamy winogrono i pik. Proszę bardzo, winogrono, pik. Kolejny symbol to serce. Serca niestety nie mamy. Proszę bardzo, dalej mamy pomarańczkę. I pomarańczka, proszę bardzo, daje nam wygraną. Tutaj mamy jeszcze dwie pomarańczki, nic nam nie dają, ale mamy jabłko. Było sakwa. Była i pomarańczka. Jest i słoń. Słonia niestety nie ma. Także słońca, kwiatu, korony, księżyca nie było. Kości też nie było, ale mamy jedną linię. W zdrapce z numerem 5 mamy 6 zł. Proszę bardzo, kochani, kontrolne to 3 razy A. Nie pamiętam, jakie były poprzednio, bo dawno tej zdrapki nie drapałem, także nie wiem, czy się zmieniły, czy nie. Kolejna zdrapka z numerem 8, proszę bardzo.
Jedziemy jabłko oraz arbuz. Szukamy. Jabłko, arbuz. Mamy arbuza jednego, mamy drugiego. Jabłko jest. Jabłko, arbuz. I więcej nie widzę. Więc jedziemy dalej. Kolejne dwa symbole to winogrono i księżyc. Mamy czy nie mamy? Mamy tu księżyc. Mamy winogrono, księżyc znowu i winogrono. I jeszcze u góry winogrono, proszę bardzo, ładnie powpadało. Kolejne dwa symbole, garnek oraz śliwka. I czy mamy, czy nie mamy, to się zaraz okaże. Tu mamy garnek. Śliwki nie widzę. Garnka też nie widzę więcej. Kolejne dwa symbole, gwiazda i biedronka. Biedronka, proszę bardzo, jest, natomiast gwiazdy niestety nie widzę. Kolejne dwa symbole zatem, gruszka oraz sakwa. I mamy gruszkę, sakwę, proszę bardzo, sakwa. Sakwa, gruszka, nie ma więcej. Kolejny symbol to wiśnie. Wiśnie mamy raz, mamy wiśnie dwa. Dalej mamy kraba. I kraba też mamy oczywiście. Proszę bardzo, kolejny symbol to słoń. Tu widzę jeszcze gruszka. Tu mamy słoń, tu mamy słoń. I tutaj słoń trzeci, proszę bardzo. Jedziemy dalej. Kolejny symbol to pik. Czy mamy piki? Mamy jeden pik. I to tyle. Kolejny symbol to ananas. Ananasków nie ma. Następnie mamy, oj, proszę bardzo, dzwon. Dzwonek jest tu. Kolejny symbol to pomarańczka, której niestety nie mamy. I ostatni symbol to diament. Diamentów nie mamy. Banana nie było. Tęczy nie mieliśmy. Trefla nie było. Korony nie było. Cytryny nie było, więc kontrolne powinny być różne. A mianowicie mamy QW, więc tutaj mamy zdrapeczkę przegraną z numerem 8. Teraz zdrapka z numerem 9. Proszę bardzo. Diament, jabłko na start. Proszę bardzo, mamy tu diament. Diament, jabłko. Tu mamy jabłko. Czy mamy więcej? Diament, jabłko. Dalej kości i trefl. Diament, jabłko, kości, trefl. Tu mamy trefl, trefl. Kości nie widzę. Jedziemy dalej. Ananas i gwiazda. Ananas jest. Gwiazdy nie widzę. Ananasów więcej też nie widzę. Niestety jedziemy dalej. Kolejne dwa symbole przed nami. Teraz biedronka i gruszka. Zobaczmy, tu mamy biedroneczkę. Biedroneczka jest jeszcze druga. Natomiast gruszka. Gruszka nie występuje w tej zdrapce. Kolejne dwa symbole to wiśnie i kwiat. Mamy tu kwiat, tu mamy kwiat, tu mamy wiśnie.
I tyle. Kolejne dwa symbole, słońce oraz korona. Czy mamy słońce lub koronę? Korony nie widzę, słońca nie widzę. Kolejne dwa symbole, zatem garnek i złoto. Zobaczmy, garnek, złoto. Tu mamy złoto, tu mamy garnek. Tu mamy garnek. Słoń. Słoń jest jeden. Następnie mamy co? Tęczę. I tęczę też mamy. Tu mamy aż trzy tęcze. Proszę bardzo. Ostatnie dwa symbole. Truskaweczka. Mamy jedną, mamy drugą i mamy na górze tu trzecią. I ostatni symbol to klucz. Klucz niestety nic nam nie daje. Kontrolne to DW, więc tu zdrapeczka przegrana. Numer 10 przed nami. Zdrapka czwarta w dzisiejszym odcinku. Już pomarańcz, księżyc, krab i wiśnia. Staram się w miarę szybko to drapać, bo sporo tych zdrapeczek jest. Pomarańczka. Nie ma więcej. Krab. Tu mamy krab, tu mamy kraba i tu mamy kraba. Księżyc. Księżyc jest jeden tu. I wiśnie tu. Wiśni więcej, a jeszcze tu wiśnie. Dalej mamy, proszę bardzo, słońce, tęcza, gwiazda i cytryna. Słońce. Czy jest słońce? Nie widzę słońca. Gwiazda. Gwiazdy niestety też nie ma. Tęcza jest jedna. I cytryna. Mamy jedną cytrynę, drugą cytrynę. I to tyle. Arbuz i serce. Arbuz jest jeden, ale serca nie widzę. Niestety kolejne dwa symbole przed nami. Pik i podkowa. Pik i podkowa. Już widzę pik. Jeden i drugi. Ale podkowy niestety nie widzę. A jeszcze mamy jeden pik, proszę bardzo. Ostatnie sześć symboli nam zostało. Diament i banan teraz przed nami. Niestety nie widzę żadnego z tych symboli, no więc jedziemy dalej. Winogrono i dzwon. Tu mamy winogronka. I to tyle. Ostatnie dwa symbole. Ananas. Tu mamy ananaska. Ostatni symbol to jabłko. I jabłko jest jedno. Sakwy nie było. Trefl, kwiat nie było. Śliwki nie było. Garnka chyba też nie było. Nie. Dobra, sprawdźmy kontrolne. Wszystko się okaże. Mamy NS, czyli kolejny pustak niestety. Lecimy do zdrapki z numerem 11. Truskawka, pomarańcz, ananas i gwiazda. Szukamy takich oto symboli. Truskawka jest raz, dwa. Pomarańcz jest raz, Ananas. Ananasków nie widzę, a gwiazda jest na pewno. Tu jest jedna. I tu jest druga gwiazda. Trzecia gwiazda też się znalazła. Kolejne cztery symbole. Gruszka, cytryna, garnek, kwiat. Garnek, proszę bardzo, garnka. Tu mamy aż trzy. Gruszka, jest gruszka. Jest druga gruszka. Cytryna. Mamy cytrynę. I kwiatek też się znajduje tu i tu. I proszę bardzo, możemy przejść dalej. Kolejne dwa symbole, banan oraz trefl. Bananek tutaj się znajduje. Jeden jedyny. I trefli nie widzę, więc lecimy dalej. Korona oraz sakwa u góry. Tu nie ma, nie ma, nie ma. Korona jest tu. Sakwy niestety nie widzę, więc przechodzimy do kolejnych dwóch symboli i mamy tęczę oraz podkowę. Tu mamy tęczę, tu mamy i tęczę, i podkowę. Podkowa, podkowa. Proszę bardzo, tęcza. Ostatnie cztery symbole nam zostały. Winogrono oraz złoto. Czy mamy gdzieś te oto symbole winogrona? Nie widzę. Złota niestety też nie. Ostatnie dwa symbole to pik i arbuz. Czy coś nam to da? Pik jest jeden, nic nam nie daje. Arbuz niestety nie występuje w tej zdrapce, więc chyba tutaj też przegrana zdrapka. Kontrolne DA. Niestety pusto. Zostały nam trzy zdrapki do końca. Dwunastka niulowa teraz przed nami. Garnek i trefl. Proszę bardzo, ustawię ładnie. Teraz jest wszystko widoczne. Garnek, proszę bardzo, mamy garnek jeden, tu mamy drugi. Jeśli chodzi o trefle, mamy też jednego, a tu jeszcze, proszę bardzo, trzeci garnek. Lecimy dalej, mamy gwiazdę oraz diament. Tu mamy diament. Tu mamy gwiazdki dwie. Tu jeszcze diament i gwiazdka. Kolejną. Chyba mogę przejść dalej. Kolejne dwa symbole to klucz oraz dzwon. Klucza niestety nie ma. Jeśli chodzi o dzwon, to też nie występuje w tej zdrapce. Sakwa oraz korona i śliwka. Śliwka jest tu i tu. Korona jest tu. A sakwy niestety nie widzę. Kolejne trzy symbole to księżyc, pik i jabłko. Księżyców nie ma. Pik jest tu jeden. Jedyny i jabłuszko. Mamy tu dwa jabłuszka i trzecie jabłuszko jest tu.
Dalej co mamy? Truskawka oraz serce. Proszę bardzo. Truskawka, serce. Mamy serce, mamy truskawkę, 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 serce. Ładnie troszkę nam się pozdrapywało. Kolejne dwa symbole. Przedostatnia para. Biedronka i kwiat. Biedronka, kwiat. Tu jest kwiat, tu jest kwiat. Biedronek niestety nie widzę. I ostatnie dwa symbole, czy nam coś dadzą? Ananas oraz pomarańczka. Tu mamy pomarańczkę i niestety to nam nic nie daje. Kości nie było. Arbuz był? Nie, nie było arbuza. Banan też się nie pojawił, więc kontrolne też powinny być różne, a są kontrolne N, A. Niestety kolejna przegrana zdrapka. Zostają nam dwie szanse, ostatnie, dwie nadzieje, ostatnie z numerem 13 teraz zdrapka. Proszę bardzo. Gruszka, dzwon, wiśnie oraz arbuz. Szukajmy najpierw gruszki. Gruszka jest jedna. Następnie dzwonek. Dzwon, dzwon, dzwon. Jest 1, 2 i 3. Dalej mamy wiśnie i mamy tu raz i dwa razy są wiśnie. I arbuzik, proszę bardzo, jest jeden. Lecimy dalej, mamy banany, śliwkę, tęczę i serce. I co my tu mamy? Banan jest, tu drugi. Śliwka. Mamy śliwkę i mamy drugą. Tęcza. Tęcza jest. I serduszko. Nie ma serduszka. Co dalej? Mamy pik oraz krab. Pik oraz krab. Pik jest. Krab jest. I pik jest. Zobaczcie, mamy linię. Nareszcie druga zdrapka jest wygrana. Jeszcze sprawdźmy pik, krab. Nie ma więcej. Dobrze, jedziemy dalej. Zatem księżyc oraz korona. I tak, tu mamy koronę, tu mamy koronę. Tu mamy koronę. Księżyca niestety nie mamy. Kolejne dwa symbole to słońce oraz sakwa. I co my tu mamy? Sakwę gdzieś widziałem, tu mamy sakwę i mamy także słońce. Tu mamy słońce. I to tyle. Kolejne dwa symbole. Gwiazda i słoń. I proszę bardzo, tu dwa słoniki są. Natomiast gwiazdy nie ma. Ostatnie dwa symbole, złoto i klucz. Mamy złoto, mamy drugą linię, proszę bardzo, gruszka była, dzwonek był, trefl był i złoto, proszę bardzo, jest druga linia. Słoń i co? I gwiazdę szukaliśmy. Tego nie było, kwiata nie było, truskawka.
Tu klucz, kości nie było, cytryny nie było. No dobra, sprawdźmy zatem, co udało się wygrać. Czy znowu 6 zł, czy może tym razem coś innego. Proszę bardzo, tu mamy 9 zł, a tu mamy 6, czyli mamy 15 zł w tej zdrapce z numerem 13. Tym razem 13 okazała się szczęśliwa. Proszę bardzo, mamy 15 zł. Kochani, rewelacyjna premiera. Ostatnia zdrapeczka przed nami. I jeśli w tej zdrapeczce będzie chociaż zwrot, to nie będziemy na minusie w dzisiejszym odcinku, bo mamy już 21 zł na koncie, a wydaliśmy dzisiaj 24, więc naprawdę bardzo fajnie udało nam się ustrzelić 15. Garnek i ananas i arbuz teraz są drapane, jak widzicie, ale więcej ich nie ma. Proszę bardzo, jedziemy dalej. Słoń, podkowa, gruszka, cytryna oraz księżyc. Słoń. Mamy słonia raz, mamy słonia dwa i mamy słonia trzy. Podkowy. Mamy jedną. Gruszka. Czy jest gruszka? Nie ma gruszki. Cytryny. Nie ma, jest cytryna. I księżyc też jest, proszę bardzo. Chyba więcej nie ma. Tęcza, jabłko oraz krab. I tak, mamy tęczę. Raz, dwa, trzy. Jabłko. Nie widzę. I krab. Też chyba nie widzę. Chyba nie ma. Idziemy dalej. Słońce oraz winogrono. Proszę bardzo, szukamy, szukamy słońce. Jest słońce jedno. Mamy słońce drugie. I winogrono. Winogrono niestety nie mamy. Kolejne dwa symbole to dzwon oraz kości. Mamy kości, mamy dzwon, mamy kości, mamy dzwon. Proszę bardzo, trochę tego było. Kolejne dwa symbole. Cztery już tylko do końca. Zostały nam banan i ananas. I co nam to da? Mamy i tu banana, i tu ananaska. Tu mamy bananka, tu ananas. No i tyle. Przedostatni symbol to klucz. Proszę bardzo, klucz raz i klucz dwa. I ostatni symbol to truskawka. Tu nam nic nie daje i chyba nam nic nie da w tej całej zdrapce. Trefla nie było, śliwki nie było, sakwy niestety nie było, wiśni nie było i korony też nie było. Więc kochani, ta zdrapka jest też przegrana. Kontrolne to WI. Na 8 zdrapek są dwie wygrane, więc bez szału, ale na szczęście nie są to zwroty. Proszę bardzo, tu mamy 6 i tu mamy 15 zł, więc łącznie w dzisiejszym odcinku mamy 21 zł wygrane na wydane 24, więc 3 zł tylko do tyłu, 3 zł w plecy. Ja jestem bardzo zadowolony, bo jest to rewelacyjny wynik, jak na zdrapeczkę za 3 zł. Szczęśliwe linie okazały się trafne w numerach 5 i 13. 13 dała 15 zł, a piątka dała 6 zł, więc nawet zwrotu żadnego nie trafiliśmy.
Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i łapkowania tego oto odcinka. Ja już dzisiaj się z Wami żegnam. Pozdrawiam ciepło, życzę wszystkim miłego dnia i do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Pa, pa!